Czego nauczyła mnie wyprawa na Kilimanjaro? Przede wszystkim tego, że czasami patrząc na cel jest nam ciężej dojść do niego i łatwiej się poddać. Ale kiedy patrzymy pod swoje nogi, to dużo szybciej i łatwiej dojść nam na szczyt, że mniej wysiłku i zmęczenia to wymaga. Łatwiej nam się tam znaleźć. Po drugie, wielką dojrzałością jest to, aby zostawić innych towarzyszy, kiedy oni już nie mogą, nie dają rady, nie zatrzymywać się z nimi, tylko iść dalej samemu. Bo zatrzymując się z osobami, którymi, z którymi idziesz na szczyt, tracisz swoje pokłady energii, które będą ci bardzo potrzebne przed tym momentem szczytowym. A kolejna rzecz to to, jak rozgościć się w swojej żeńskości i w swojej kobiecości.